Trzeba mieć wosk, czysty wosk, bez żadnej domieszki tam staryny ani tam w ogóle czegoś innego. Rozpuszcza się go dotąd, aż gotuje się ten wosk. I jest światełko jakieś, świeczka. Macza się pisarek taki zrobiony z blaszki i trzeba go dobrze nagrzać i nanosi się na jajko. Z tym, że no, trzeba mieć trochę tego zacięcia do tych kraszanek, żeby te linie wychodziły równo. Bo przecież gdzie się postawi kropkę czy kreskę, to ona już zostaje, już się ufarbuje, tego nie można zetrzeć, bo ona potem już zostanie na jajku. Także później to jest, jeszcze schodzi bardzo długo z tym farbowaniem, bo to się wstawia na zimną farbę i bardzo powoli się nagrzewa, żeby ten wosk za wcześnie nie zszedł, bo inaczej by się zamazały wzorki. Powoli, powoli, aż do zagotowania. I wtedy się wyjmuje, wyciera się szmatką, żeby tam gdzieś ten wosk nie oblazł. Naciera się potem skórką ze słoniny, żeby one błyszczały ładnie i jest gotowe jajko. Ja nie wiem dlaczego i skąd to powstało, że wszyscy mówią teraz, że to są pisanki. U nas to istniało tak, że pisanką to ona była, jak się upisało woskiem, póki nie była ufarbowana. A jak była ufarbowana, ukraszona tak zwane, więc wtedy już zostawała kraszanką, a nie pisanką. I skąd to powstało? Mnie mama uczyła w ten sposób. Także to są takie sprawy, które ludziom się może wydaje nieistotne, ale to naprawdę w ten sposób było.
Pierwszy raz robiłam dzisiaj jajko, mam nadzieję, że mi się udało. Zrobiłam bardzo grubym ściegiem, no ale myślę, że jakoś coś z tego będzie.
To znaczy pierwszy raz było ciężko, ale myślę, że jak ktoś już ma do tego wprawę, to bardzo ładne jajka mu wychodzą, które naprawdę ozdobią koszyczek.
Moja mama tego by w życiu do koszyczka nie włożyła. Jednakże, no nie wiem, babci dam czy komuś, może się przyda do czegoś, na stół położę. Nauczyłam się czegoś z dzisiejszej lekcji, ale wątpię, że będę to przekazywać, gdyż jest to bardzo trudne i moje dzieci na pewno tego robić nie będą <laughs> i nie będą mi potrafiły.
Ja będę chciała przekazywać to dalej. Jeszcze mamę nawet nauczę, babcię może, chociaż <laughs> nie wiem, czy nie umie już, ale będę przekazywała.